Z piątego piętra możemy przejść sobie na taras na chłodni kominowej, najwyższy punkt widokowy w Łodzi, także jak najbardziej polecam. Zapraszam.
Latem E C jeden Łódź oferuje wiele atrakcji. Są propozycje muzyczne, filmowe czy warsztatowe. Dzieciaki chętnie spędzają tu półkolonie, które w tym roku podzielone są na trzy bloki tematyczne.
Pierwszy jest ekologiczny, gdzie wykorzystujemy między innymi naszą pasiekę rozbudowaną w tym roku o pięć dodatkowych uli. Drugi blok tematyczny jest poświęcony, poświęcony odkryciom naukowym i tutaj staramy się w zabawowy, interesujący sposób pokazać w ogóle metodę naukową, na czym ona polega, co to znaczy myśleć krytycznie, jak oceniać pewne fakty.
Teraz przed Wami absolutnie najtrudniejsze zadanie. Bardzo proszę o pełne skupienie i uwagę. Delikatnie odkręcamy, tak żeby nie wylać. Powolutku po ściance, no. Zaczną pojawiać się takie nitki. One będą miały dużo pęcherzyków powietrza. I słuchajcie, to powinno być to nasze obiecane D N A.
Mamy jeszcze blok detektywistyczny. Jest to jakby na fali sukcesu naszych zajęć, które robiliśmy wiosną. Były to zajęcia kryminalistyczne, gdzie były takie zabawy jak na przykład zdejmowanie odcisków palców, trochę takiej chemii podanej w ciekawy, niekonwencjonalny sposób.
Co poniedziałek E C jeden i T M Polówka zapraszają do kina plenerowego.
Miejsce szczególnie bliskie e, naszemu polówkowemu sercu, ponieważ od momentu powstania, otwarcia e, centrum E C jeden e, zawsze, zawsze tutaj e, organizujemy jaką, którąś z sekcji. Pokazy odbywają się albo tu na Polance, albo jeśli pogoda jest niepewna, pod zadaszeniem, e, więc, więc jest to miejsce stuprocentowo bezpieczne.
W sierpniu w E C jeden w ramach Polówki odbędą się jeszcze pokazy filmów Wszystkie nasze strachy, Zupa Nic i Lokatorka. Łódź gościła Europejskie Igrzyska Akademickie, a hala maszyn E C jeden stała się areną dla rozgrywek jednej z dyscyplin turnieju szachowego.
Chcieliśmy zawodnikom pokazać Łódź nie tylko z aren sportowych, typowo hal, tylko też takich zabytków, miejsc, które można zwiedzać. Jest to na pewno połączenie tradycji z nowoczesnością. Hala maszyn tutaj jest przestronnym miejscem, więc dla zawodników jest to bardzo duży komfort, idealne warunki.
Letnie brzmienia po raz drugi zawitały do E C jeden. Weekendowe koncerty cieszą się jak zawsze popularnością.
Każde miasto ma trochę inną specyfikę. W wielu przypadkach są to parki. Tak naprawdę Łódź na pewno się wyróżnia tutaj tą infrastrukturą i takim innym troszkę klimatem. Także na pewno jest to niezwykłe miejsce na mapie.
W tym postindustrialnym klimacie mam nadzieję, że setki łodzian i nie tylko będą spędzały fantastycznie te letnie wieczory.
Mam taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da. Doświadczenia ciągle brak.
Mamy bilet łączony. Z biletem można przyjść na koncert, jak i zaplanować sobie wizytę w Centrum Nauki Techniki bez dodatkowych kosztów. Także zapraszamy na dłuższy weekend do E C jeden i skorzystania z tych atrakcji.
W tym roku w ramach letnich brzmień E C jeden zaproponowało czternaście koncertów. Ofertę warsztatową E C jeden wzbogaciły zajęcia Łódź od kuchni naukowo o zalewajce, przygotowane specjalnie na obchody pięćset dziewięćdziesiątej dziewiątej rocznicy urodzin naszego miasta, wzbudziły ogromne zainteresowanie.
Nie wiem kiedy, ale wyprzedały się po prostu te bilety chyba zanim się pojawiły. Podobno jest takie zdanie, takie stwierdzenie mówiące: o zalewajko, potraw królowo, kto ciebie jada, ten czuje się zdrowo. Prawda to czy nie? Mamy bardzo bogatą e, ofertę, mamy bardzo dużo laboratoriów, mamy laboratoria chemiczne, biologiczne, staramy się także łączyć te laboratoria, tą tematykę. E, Także mamy laboratorium matematyczne, fizyczne, więc staramy się cały czas rozwijać i być po prostu otwartym na pomysły także klientów.
Już niebawem kolejne atrakcje. Między dziewiętnastym a dwudziestym pierwszym sierpnia w hali maszyn odbędzie się festiwal gier komputerowych Meet at Rift z atrakcjami dla rodzin, dzieci i młodzieży, na który wstęp będzie bezpłatny. E C jeden Łódź serdecznie zaprasza.